W niebo wstąpienie Pańskie. Jutro tę tajemnicę będziemy przeżywali. Dlaczego Pan Jezus powiedział, że pożyteczne jest moje odejście? Przecież gdyby został z nami w swoim jednak zmartwychwstałym, przebóstwionym ciele, wydaje się, mógłby więcej dokonać, tak w naszej ludzkiej logice. Ale Pan Jezus powiedział, jeżeli nie odejdę, nie poślę wam Ducha Pocieszyciela. Dlaczego pożyteczne było to odejście? Ojcowie Kościoła w dosyć prosty sposób na to odpowiedzieli, bo gdy Pan Jezus był wśród nas, to mogliśmy z Nim rozmawiać, mogliśmy Go słuchać, mogliśmy widzieć znaki, których dokonywał. Niektórzy mieli tę przyjemność, żeby, tę radość, żeby się z Nim zaprzyjaźnić, ale ojcowie Kościoła podkreślali, w takiej sytuacji jednak zawsze byliśmy kimś z zewnątrz. A kiedy Jezus wstąpił do nieba, do przedwiecznego Ojca i posyła nam Ducha Świętego, to tak naprawdę Duch Święty, przychodząc do nas, do naszych serc, sprawia, że jesteśmy zjednoczeni z Ojcem i Synem. Jesteśmy jedno z Bogiem. To jest właśnie ta miłość, która nas łączy z Bogiem, Duch Święty. Dzięki temu On jest w nas. Wszyscy mamy możliwość w każdej sytuacji zjednoczyć się z Ojcem Przedwiecznym, z umiłowanym Synem i z Duchem Świętym. To jest ta tajemnica. Dlatego jutro zapraszamy Was już tradycyjnie na msze święte transmitowane o godzinie dziesiątej trzydzieści, o szesnastej, dziewiętnastej trzydzieści i dwudziestej pierwszej trzydzieści, a w przyszłym tygodniu rozpoczynamy nową serię. Myślę bardzo ciekawą, bo będzie mowa o braciach, którzy poprzedzili nas tutaj, mieszkańcach Freta, którzy byli przed, przed nami, którzy sprawili, że ten klasztor wygląda tak, a nie inaczej, dzięki którym to dominikańskie środowisko, które również wy tworzycie, oni właśnie tworzyli w tamtym czasie. To będą ciekawe opowieści. Zapraszamy Was na spotkanie z naszym gościem Efreta w czwartek o godzinie dwudziestej. Tym razem ojciec Tomasz Gałuszka opowie nam o języku Pana Boga. Bo do każdego, do każdej z Was Pan Bóg mówi w sposób niepowtarzalny, bardzo wyjątkowy i bardzo osobisty. Tomasz Gałuszka w czwartek gościem Efreta. Natomiast w sobotę o godzinie dwudziestej w Wigilię Zesłania Ducha Świętego zapraszamy Was na nabożeństwo z konferencją Niewiele osób będzie mogło fizycznie wejść do kościoła, ponieważ też będzie później sakrament bierzmowania i chrztu w czasie Eucharystii, ale bądźcie z nami online również na tym, w czasie tego nabożeństwa. Zapraszamy Was do wspólnego wyczekiwania, otwierania się na tego, który z miłością, na Ducha Prawdy, On pragnie zamieszkać w naszych sercach, by nas zjednoczyć z przedwiecznym Ojcem i Jego Synem.